Chciałem nagrać odcinek, to nie jest kłamstwo, kończę z YouTube'em, nie wiem przez kogo, ale przez kogoś. I co, dziękuję, że byliście ze mną przez te dwa miesiące, znaczy przez miesiąc, ale jutro dwa miesiące, więc dziękuję wam wszystkich, wszystkim. Nie zmieniajcie się, bo to, co wy robicie, to po prostu jest super i prosiłbym was, żebyście się nie zmieniali. I co, naprawdę te dwa miesiące nie mógłbym sobie wymarzyć lepszych. Uwierzcie mi, że was wszystkich lubię, ale po prostu nie mogę już nagrywać. Prosiłbym was, żebyście zostawili tam subika, gdzie teraz tutaj dam wam linka chyba. No linka czy może wam dam. I prosiłbym was naprawdę, nie zmieniajcie się, bo naprawdę to, co wy odwalaliście na tych live'ach, po prostu taka atmosfera była fajna, że po prostu to powiem wam to, kocham was. Naprawdę. Jesteście najlepsi i nie da się z was zmienić. To co, miłego dnia i powodzonka do kiedyś może. Elo.